No, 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 no. A może no, no, no! Witam się z wami z tej strony z Maksiulini i będzie dziś odcinek z TNT. Albowiem TNT, TNT, TNT. Kolejne TNT będziemy testować. Ostatnio było te chyba. Jakie było TNT? A, te potrójne. Co wystrzelało 3 TNT na 3 strony. Chyba. Nie pamiętam dokładnie już, ale było. I dzisiaj też będzie, ale inne. I tak, trzeba po nie lecieć. Dobra, przy okazji zabiorę jeszcze trochę innych rzeczy, które mi się przydadzą. Tam. Kierunek wieżowiec. Wieżowiec. Kierunek wieżowiec, lecimy. Ej, ale chmury się zbugowały. Dobra, lądowanie. Lądowanie, panie Janie. Siup. Kiedyś to złoto chyba zamienię na żółtą wełnę i sobie wezmę. Ale nie dziś. Bo albowiem dziś kolejne TNT. Ostatnio było chyba to potrójne. Tak, to potrójne. Teraz będzie... Tak mnie ciekawi te creeperowe, ale dzisiaj Ice chyba, nie wiem, jak się to nazywa, zaraz sprawdzimy, ale tak mi się wydaje, że Ice TNT, bo jest takie lodowe. Trzeba sprawdzić, czas sprawdzić, jak działa te TNT. Lecieć na naszą wyspę testowniczą. Tylko tego TNT się trochę obawiam, dlatego stworzymy drugi świat na kreatywnym, który później usuniemy i je wytestujemy. Jeśli nie będzie groźnie, to je wytestujemy też na tym świecie.
Bo czarne TNT to może być jakby czarna dziura. Ale chyba nie. Przecież nie zrobiliby czegoś takiego, choć może. O! Ostatnio przetestowaliśmy jeszcze jetpack do tego jakby. Pierwszy raz był jetpack. Dzisiaj będzie i lodowe TNT i będzie pierwszy raz inna rzecz. Ja to muszę tam skraftować. O co się stało? A, bo mi tu jakieś okienka wyskakują o jakiejś licencji gdzieś tam. Obsydian muszę zabrać. Musi być tu gdzieś obsydian. Koniecznie gdzieś tu musi być obsydian. Jest obsydian. Obsydian i zrobimy ścianę obsydianową, za którą będę się chował. Dobra. Nie wiem, co może zapowiadać te Ice TNT. Zaraz sprawdzę, jak ono się jeszcze nazywa. Nie, to jest Diamond TNT. Freeze TNT. Freeze, to jest chyba śnieg. No, śnieżne. Dobra, czyli lecimy. O, creeper. Wszystkie moby mają te głowy z TNT normalnie. Tam chyba była ta wyspa testownicza. Lecimy! To bardzo dobrze, ja bym nie wpadł sam na takie coś, żeby... Znaczy wpadłbym na jetpack, ale nie wpadłbym na to, żeby go w taki świetny sposób zrobić i żeby go dodać do świata TNT, ale to jest idealne, żeby się transportować i po mieście, i po wyspach, i po świecie. No bo jakby, wiecie, jak ktoś nie chce wysadzać miasta, tak jak na przykład ja, bo mu troszkę szkoda, tylko po prostu chce sobie powysadzać na jakiejś innej wyspie, to może wziąć taki jetpack i polecieć na tą wyspę zamiast przepływać. Ziu, podejdę. O, tu zaparkuję. Okej. I teraz tak, bierzemy obsydian i robimy ścianę. Tak. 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 I dziś i zrobimy o! Taką jakby fortecę. To będzie nawet fajnie wyglądać.
Dobra, pyk, pyk, pyk. Mam to. Resztę obsydianu i zobaczcie, ja wiem, jak to działa, nie to, ale nie wiem, czy od tego otrzymuje się obrażenia, czy nie. Zaraz zobaczymy. Zobaczcie na to. Jest seta poduszka, nie. Wygląda trochę jak mina, zobaczcie. I lecimy! A, bo to mi daje na chwilę taki efekt, żebym nie otrzymywał obrażeń. Ej, to jest fajne. To mogę się gdzieś podsadzić, na przykład wejdę sobie na drzewo, zobaczcie. Wejdę sobie na to drzewo. Zobaczcie. Dobrze postawiłem? O! Jestem! I nie otrzymałem obrażeń. Mógłbym jeszcze szybko zeskoczyć z tego drzewa, zanim się skończy efekt i nie otrzymać tych obrażeń. Ej, to będzie fajne. Ej. Czekaj. O, i nie otrzymam obrażeń. Zobaczcie, mogę tak skakać, postawić to pod sobą, to mnie trochę podsadzi i nie otrzymam obrażeń. To jest bardzo fajne. Jeśli chodzi o to, a ja robię sobie takie coś i tak, albowiem biorę, robię TNT, bo tu mam crafting. TNT, freeze, place freeze TNT, chyba o to chodziło. TNT. Mam nadzieję, że dobrze zrobiłem TNT, bo jak złe, to nie to, co miałem, ale chyba dobre. I tych TNT chyba się nie da niszczyć. Dobra. I uwaga, uwaga. O, wybuchło. Co to zrobiło? Ej, nic nie zrobiło te TNT. Ej, co one robi? To się wkopałem, bo w każdym odcinku miałem TNT inne testować i jak to będzie takie po prostu o, tylko odcinek już trwa tyle, że ten, nie wiem, czy zdążę. Muszę sprawdzę to na lodowym biomie te TNT. O, tam w ogóle jest wioska, to fajnie, ale to innym razem. Dobra, lądujemy. Lądujemy, lądujemy. Lądujemy. Eł.
Ojcz. Tak. Co? Dobra. O, nie. O, był. Lód. TNT. O nie, ja muszę tam dolecieć, bo tam mam łóżko. Dobra. Lecimy szybko na wyspę, na której mam łóżko. Żeby się mobki nie pospałniły. Normalnie powinienem już kończyć odcinek. Trochę kiepsko, skoro TNT nie będzie działać. Nie wiem, nie wiem. Kurczę, naprawdę nie wiem, co teraz mam zrobić, bo odcinek niedługo może być za długi. Z kolei niby mogę zrobić cięcie, ale ja nie wiem, jak się robi cięcie. Okej. I pytanie, czy Spider też będzie miał tą głowę? Nie, Spider jest normalny. Ej, pająk jest normalny, to jest subcio. Dobra, muszę... Jak te TNT nie będzie działać, to trudno. Niestety w tym odcinku jakby nie będzie. Nie będę gdzie wytestowane TNT, jakby nie będzie wytestowane TNT, które będzie miało efekt. Albo jeśli te TNT nie będzie działać, to w zamian pokażę wam inne TNT. Dobra, co one robi? O! Co się stało? One daje spowolnienie. Co się stało ze mną w ogóle? Ice Freeze TNT. O, to jednak nie daje tego TNT, bo to trzeba podejść blisko, żeby te TNT zadziałało. Nawet nie wiedziałem. Dobra. Czyli TNT jakoś zadziałało. Mam nadzieję, że się odcineczek spodobał. I pa! Pa!